Czy jesteśmy w stanie panować nad naszymi emocjami? Jak nimi zarządzać? I czym właściwie różni się takie, no wiesz, zwykłe ukrywanie emocji, na przykład zaciśnięcie zębów w złości, od ich świadomej regulacji? Witamy w naszej dzisiejszej analizie.
Witamy.
Dziś zanurzamy się w jedno z naprawdę, no, fascynujących pytań psychologii. Ta kwestia kontroli nad uczuciami dotyka przecież naszej woli, zdrowia psychicznego, tego, jak dogadujemy się z innymi. No właśnie, czy jesteśmy kapitanami na tym naszym emocjonalnym statku, czy może raczej pasażerami miotanymi przez fale uczuć?
Spróbujemy dziś przyjrzeć się temu, co mówią różne perspektywy naukowe, od biologii po teorie poznawcze, o naszych realnych możliwościach wpływania na to, co czujemy i jak to okazujemy. To będzie taka podróż przez nasze instynkty, myśli i też społeczne oczekiwania.
Nasz podcast to zaproszenie dla studentów, pasjonatów psychologii oraz dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć, dlaczego myślimy i czujemy w taki, a nie inny sposób.
Chociaż w tworzeniu treści pomaga nam sztuczna inteligencja, to sercem tego kanału jest prawdziwa ciekawość i chęć dzielenia się wiedzą.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz pomóc w jego rozwoju, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.
Serdecznie dziękujemy.
Okej, to rozłóżmy to na czynniki pierwsze. To pojęcie kontrola emocji. Bo to nie jest jedna prosta sprawa, prawda?
Zdecydowanie nie.
Można na to spojrzeć co najmniej z trzech różnych kątów. Pierwszy, taki najbardziej podstawowy, czy możemy w ogóle zapobiec pojawieniu się emocji? Wcisnąć jakiś stop, zanim się w ogóle zacznie?
To jest to fundamentalne pytanie, no właśnie o ten włącznik, czy on w ogóle istnieje. Bo jeśli emocja nas zaskakuje, pojawia się nagle, to czy można ją zdusić w zarodku? Czy mamy taką moc?
Dokładnie. Drugi kąt? Co jeśli emocja już jest? Powiedzmy, czujemy narastający lęk przed wystąpieniem publicznym. Czy możemy jakoś wpłynąć na jej siłę? Może osłabić ten lęk albo skrócić czas jego trwania?
Albo nawet zmienić jego charakter.
O, właśnie. Zmienić jego charakter z takiego paraliżującego strachu na, powiedzmy, mobilizujący stres.
Tak, tu wchodzimy w obszar modulacji. Nie zapobieganie, ale właśnie kształtowanie tego, co już się w nas dzieje. To już wydaje się, no, bardziej realne, ale pytanie, jak to działa w praktyce.
I trzecia perspektywa, chyba najbardziej widoczna na co dzień. To, co widać na zewnątrz. Nawet jeśli w środku kipimy ze złości, czy potrafimy zachować kamienną twarz. Albo powstrzymać łzy wzruszenia na ślubie przyjaciela, bo czujemy, że nie wypada.
To jest kontrola ekspresji.
Tak, kontrola tego, co pokazujemy światu.
Ten podział jest naprawdę użyteczny, wiesz?
Bo pokazuje, że kontrola to nie jedno, a różne procesy. Co innego wpływać na samo przeżycie emocji, to wewnętrzne odczucie. I tu kluczowe są nasze myśli, interpretacje, oceny sytuacji. A co innego zarządzać ekspresją, tym co na twarzy, w głosie. To już bardziej gra społeczna, wynikająca z norm, których się nauczyliśmy. Różne mechanizmy, różne możliwości.
No dobrze, to zacznijmy może od tych ograniczeń. Czy naprawdę możemy zatrzymać emocje w zarodku? Wspomniałaś o tym zaskoczeniu. Perspektywa ewolucyjna, na przykład badania Paula Ekmana, sugeruje, że to może być bardzo, bardzo trudne.
Tak, Ekman mówi o tym, że podstawowe emocje jak strach czy gniew wykształciły się, by pomagać nam radzić sobie z ważnymi sytuacjami błyskawicznie, bez zastanawiania się. Ta szybkość, ten automatyzm to ich ewolucyjna zaleta.
Czyli zanim pomyślimy, o, niebezpieczeństwo, to już czujemy strach i ciało reaguje.
Dokładnie tak. Ekman podkreśla ten automatyzm. Emocja często pojawia się szybciej niż nasza świadoma myśl o niej. To trochę jak odruch cofnięcia ręki od gorącego pieca, to się dzieje samo. Próba zablokowania tego pierwotnego impulsu, tego pierwszego uderzenia fali emocjonalnej jest więc no, niezwykle trudna. Można próbować hamować to, co dzieje się potem, ale sam start reakcji często jest poza naszą bezpośrednią kontrolą.
To brzmi trochę, no, deterministycznie, studzi zapał. A co na to biologia? Czy nasz mózg daje nam tu jakieś narzędzia? Jak Panksepp opisywał podstawowe emocje jako emocjonalne instynkty, głęboko zakorzenione w starych ewolucyjnie częściach mózgu, które dzielimy ze zwierzętami. To chyba też nie ułatwia sprawy kontroli.
Panksepp używa mocnego określenia. Mówi, że jesteśmy wypełnieni emocjonalnymi instynktami równie mocno jak niższe zwierzęta. To daje do myślenia. Sugeruje, że chociaż nasza nowa kora mózgowa daje nam możliwości wyższego rzędu, planowania, refleksję, świadome hamowanie, to te podstawowe napędy emocjonalne są w nas głęboko wbudowane.
Czyli co? Mamy tą korę, ale instynkty i tak rządzą.
Nie do końca. Nasza siła leży bardziej w zarządzaniu tymi instynktami, w ich modulowaniu, w kontrolowaniu reakcji, niż w całkowitym ich wyłączaniu czy zapobieganiu ich aktywacji. Nie możemy, powiedzmy, usunąć przycisku strach z naszego systemu, ale możemy nauczyć się, co robić, gdy ten przycisk zostanie wciśnięty.
Czyli bardziej zarządzanie niż eliminacja. Rozumiem. A co jeśli sam proces startu emocji odbywa się poza naszą świadomością? Joseph Ledoux, który badał mózgowe mechanizmy strachu, zdaje się sugerować coś takiego. On rozróżnia świadome uczucie, to co sobie uświadamiamy jako czuję strach, od nieświadomych procesów przetwarzania emocjonalnego, tych, które zachodzą w mózgu, zanim to uczucie się w ogóle pojawi.
I to rozróżnienie Ledoux jest absolutnie kluczowe dla zrozumienia granic kontroli.
Jeśli te pierwsze inicjujące reakcje nerwowe są nieświadome, to jak możemy świadomie je zatrzymać? No, to logicznie niemożliwe.
Nie da się.
Nie da się powiedzieć stop czemuś, o czym nawet nie wiemy, że się zaczęło. Dopiero gdy poczujemy skutki tych procesów, przyspieszone bicie serca, napięcie mięśni i w końcu to świadome uczucie, dopiero wtedy możemy zacząć działać. Kontrola dotyczy więc bardziej tego, co robimy z emocją, gdy już ją odczuwamy, a nie samego jej pojawienia się.
Okej, czyli perspektywa ewolucyjna i neurobiologiczna trochę studzą nasz zapał do bycia absolutnymi władcami emocji. Ale to nie znaczy, że jesteśmy bezradni.
Absolutnie nie.
I tu na scenę wchodzą teorie poznawcze. One dają nam znacznie więcej nadziei i narzędzi, prawda? Mówią, że kluczem jest nie tylko sam bodziec, no powiedzmy ta krytyka szefa, ile to jak my ten bodziec zinterpretujemy.
Gerald Clore podkreśla, że emocja potrzebuje oceny. Musimy uznać sytuację za ważną dla nas, jakoś zagrażającą lub korzystną. Zgadza się. Sama krytyka nie wywoła emocji, jeśli uznamy ją za bezsensowną albo nieistotną dla nas.
Czyli można ją zignorować poznawczo.
W pewnym sensie tak. Model Klausa Scherera świetnie to obrazuje. Pokazuje emocje jako wynik całej kaskady szybkich, często nawet nieuświadomionych ocen. Kiedy coś się dzieje, nasz umysł jakby zadaje serię pytań. Czy to nowe, przyjemne czy nie? Ważne dla moich celów? Czy sobie z tym poradzę? Jak to się ma do norm społecznych, do mojego ja?
I każda odpowiedź wpływa na wynik.
Dokładnie. Każda odpowiedź na te pytania kształtuje emocję, która się pojawi. I co najważniejsze, to daje nam punkty zaczepienia. Jeśli możemy wpłynąć na którąś z tych ocen, na przykład zmienić postrzeganie tego, czy sobie poradzimy, albo czy to jest naprawdę aż tak ważne, to możemy zmienić całą reakcję emocjonalną.
I tu dochodzimy do naprawdę, wydaje mi się, ciekawych koncepcji. Niektórzy badacze idą jeszcze dalej. Richard Shweder mówi o emocjach jako o schematach interpretacyjnych o strukturze narracyjnej, czyli jakby opowieściach, które sobie tworzymy.
Tak, a James Averill widzi emocje jako przemijające role społeczne, których się uczymy. To brzmi prawie, jakby gniew czy miłość były scenariuszami do odegrania.
Czyli nie tylko biologia, ale też kultura i społeczeństwo nas uczą, jak czuć.
Właśnie. To jest fascynująca perspektywa, która mocno przesuwa akcent z biologii na kulturę i uczenie się. Jeśli gniew to częściowo wyuczona rola społeczna, no to kontrola staje się czymś więcej niż tylko walką z instynktem. Staje się kwestią bardziej świadomego wyboru.
Czy ja chcę wejść w tę rolę? Jak intensywnie ją odegrać?
Czyli zamiast roli wściekłego kierowcy w korku, mogę wybrać rolę spokojnego słuchacza audiobooka.
Dokładnie. To daje poczucie większej sprawczości, bo sugeruje, że możemy się tych ról czy scenariuszy uczyć i je modyfikować. Kontrola staje się bardziej jak reżyserowanie własnego zachowania w kontekście społecznym, a mniej jak walka z biologicznym potworem.
W takim razie, jak praktycznie możemy wpływać na emocje, które już się pojawiły? Tutaj bardzo pomocne wydają się strategie zaradcze, czyli coping, opisane przez Richarda Lazarusa. On mówi o trzech głównych drogach, prawda?
Tak, pierwsza jest dość oczywista, działanie skoncentrowane na problemie. Jeśli stresuje nas bałagan w domu, no to posprzątanie go zmniejszy stres. Zmieniamy źródło problemu. Proste, ale no nie zawsze możliwe.
Nie zawsze możemy zmienić szefa albo sytuację na świecie.
No właśnie, druga droga to zmiana kierunku uwagi. Staramy się po prostu nie myśleć o tym, co nas stresuje, zająć się czymś innym. Oglądamy serial, żeby zapomnieć o kłótni.
Taka ucieczka trochę.
Taka ucieczka może przynieść chwilową ulgę, ale problem często wraca, gdy tylko przestajemy odwracać uwagę. I jest trzecia strategia, która wydaje się mieć największy potencjał transformacyjny. Zmiana oceny poznawczej, czyli reinterpretacja.
To jest ta siła myśli, o której mówiliśmy.
Właśnie to. Zamiast zmieniać sytuację czy uciekać od niej myślami, zmieniamy jej znaczenie dla nas.
To samo zdarzenie, inne znaczenie, inna emocja.
Tak, zmiana interpretacji prowadzi do zmiany emocji. To naprawdę potężne narzędzie, bo działa na samą istotę przeżycia emocjonalnego, na jego poznawczą podstawę.
Mówiliśmy o korze mózgowej, która według Panksepa pozwala zarządzać instynkty. Jak to może wyglądać w praktyce? Coś poza reinterpretacją.
Dobrym przykładem jest zarządzanie nastrojem. Ekman i Davidson zwracają uwagę, że długotrwały nastrój, na przykład takie ogólne rozdrażnienie, działa jak filtr. Obniża próg dla pojawienia się powiązanych emocji, w tym przypadku gniewu.
Czyli jak jestem poirytowany, to łatwiej wybuchnę.
Dokładnie. Osoba rozdrażniona łatwiej wybuchnie z powodu drobnostki, która normalnie by jej nie ruszyła. Dlatego działania poprawiające ogólny nastrój, regularny sen, ćwiczenia fizyczne, relaks, kontakt z naturą stają się skuteczną, chociaż pośrednią strategią kontroli emocji.
Czyli dbając o swój nastrój, budujemy sobie większy bufor.
Tak, budujemy sobie większy bufor na codzienne stresy i prowokacje. Nie kontrolujemy bezpośrednio gniewu w danej chwili, ale zmniejszamy prawdopodobieństwo jego nieadekwatnego wystąpienia w przyszłości.
To ważne. I jeszcze jedna kluczowa sprawa, którą myślę warto wyraźnie rozdzielić, bo często to mylimy.
Czym innym jest ukrywanie emocji, a czym innym faktyczna zmiana tego, co czujemy w środku.
O tak, to fundamentalne rozróżnienie. Z jednej strony mamy kontrolę ekspresji. To jest to, co robimy z naszą twarzą, głosem, ciałem. Hamujemy uśmiech, gdy coś nas bawi w nieodpowiedniej sytuacji, albo przybieramy pokerową twarz na negocjacjach.
Taka maska społeczna.
Właśnie. Celem jest tu najczęściej dostosowanie się do norm społecznych, zrobienie dobrego wrażenia, zarządzanie relacjami. To jest kontrola zewnętrzna.
A z drugiej strony jest kontrola doświadczenia emocjonalnego. To próba wpłynięcia na to, co dzieje się w nas, na intensywność lęku, na charakter smutku, na siłę gniewu. Celem jest tu zmiana własnego samopoczucia.
I tu właśnie wchodzą w grę te mechanizmy poznawcze, o których rozmawialiśmy. Reinterpretacja, zmiana skupienia uwagi, to jest kontrola wewnętrzna.
I one nie zawsze idą w parze, prawda?
Zdecydowanie nie. Paul Ekman znowu daje dobry przykład, mówi, że stłumienie ekspresji gniewu, takie zaciśnięcie zębów, milczenie, może być skuteczne społecznie, ale często sprawia, że to uczucie irytacji czy złości zostaje w nas na dłużej, tak jakby się kisi w środku. Energia emocjonalna nie znajduje ujścia.
A co z reinterpretacją?
Natomiast zmiana interpretacji sytuacji, która wywołała gniew, może faktycznie zmniejszyć samopoczucie gniewu. Różne aspekty emocji poddają się kontroli w różnym stopniu. Łatwiej nam powstrzymać krzyk, niż świadomie spowolnić bicie serca. Nasza kontrola ma swoje granice, również fizjologiczne.
Dobrze, to spróbujmy zebrać te wszystkie wątki. Jaki obraz kontroli emocjonalnej wyłania się z różnych perspektyw? Bo zaczęliśmy od pytania, czy jesteśmy kapitanami, czy pasażerami. Wygląda na to, że nie jest to proste tak lub nie.
Zdecydowanie nie. Nie jesteśmy ani bezwolnymi marionetkami biologii, ani wszechmocnymi władcami naszych serc. Rzeczywistość jest, jak zwykle, gdzieś pośrodku. Dynamiczna równowaga.
Czyli jak to ująć?
Z jednej strony mamy te szybkie, automatyczne, ewolucyjnie ukształtowane reakcje, często startujące poza radarem świadomości, co podkreślają Ekman, Ledoux czy Panksepp, one są, działają. Ale z drugiej strony nasza ludzka kora mózgowa, nasze zdolności poznawcze dają nam potężne narzędzia regulacyjne. Zdolność do oceny, interpretacji, planowania, stosowania strategii zaradczych. To, co pokazują teorie poznawcze Klora, Scherera czy Lazarusa.
Więc jaki jest kluczowy wniosek?
Kluczowy wniosek jest chyba taki, chociaż ten pierwszy, pierwotny impuls emocjonalny może być poza naszą bezpośrednią kontrolą, to mamy znaczną, naprawdę znaczną zdolność do modulowania, interpretowania i zarządzania tym, co się dzieje dalej. Zarówno z naszym wewnętrznym odczuciem, jak i z naszym zachowaniem, z naszą ekspresją.
A co ciekawe, Nico Frijda idzie nawet o krok dalej. Sugeruje, że kontrola to nie jest jakiś dodatkowy mechanizm, który nakładamy na emocje, ale integralna część zdrowego procesu emocjonalnego.
Tak, jakby termostat, który dostosowuje siłę reakcji do sytuacji. To bardzo ciekawa perspektywa.
I co z tego wynika?
A problemy takie jak chroniczny lęk czy depresja mogą wynikać nie tylko z nadmiaru emocji, co właśnie z awarii tych naturalnych, wbudowanych mechanizmów regulacyjnych. Coś tam nie działa jak powinno.
To zupełnie zmienia postrzeganie, normalizuje kontrolę.
Dokładnie. I podkreśla też znaczenie elastyczności, o której wspominał Averill w kontekście ról społecznych. Zdrowie emocjonalne to nie jest sztywne trzymanie się jednej strategii, albo zawsze tłumię, albo zawsze wybucham, ale umiejętność dopasowania reakcji do kontekstu, do naszych celów, do innych ludzi.
Czyli czasem trzeba wyrazić złość, żeby postawić granice.
Tak. A czasem lepiej ją powstrzymać, żeby nie eskalować niepotrzebnie konfliktu. Warto też pamiętać, że tej elastyczności i zdolności do regulacji uczymy się przez całe życie. Wpływa na to kultura, jak zauważają Lazarus i Scherer, i nasz rozwój osobisty, co badał Goldsmith. To proces.
Czyli podsumowując, zarządzanie emocjami to chyba mniej przypomina walkę z jakimś wewnętrznym potworem, a bardziej sztukę żeglowania. Nie zawsze możemy zmienić kierunek wiatru tych naszych pierwotnych reakcji, ale możemy nauczyć się ustawiać żagle, czyli nasze myśli, interpretacje i strategie, żeby w miarę możliwości dopłynąć tam, gdzie chcemy. To jest ciągła nauka nawigacji po własnym wnętrzu.
Piękne porównanie. Rzeczywiście to jest złożona interakcja biologii, myśli i kultury. Kluczem wydaje się nie tylko walka z emocjami czy ich eliminacja, bo to często niemożliwe i niezdrowe, co rozwijanie samoświadomości, zrozumienia, co ja właściwie czuję i dlaczego, oraz budowanie takiego elastycznego repertuaru strategii radzenia sobie. Chodzi o to, by emocje nam służyły, a nie nami rządziły.
I może z taką myślą zostawimy naszych słuchaczy, jak wygląda ich własna skrzynka z narzędziami do zarządzania emocjami. Czy są tam różnorodne strategie? Reinterpretacja, zmiana uwagi, działanie, dbanie o nastrój, czy może polegają głównie na jednej, na przykład tłumieniu? I na ile elastycznie potrafią z tych narzędzi korzystać, dostosowując je do konkretnej sytuacji. Dziękujemy za wspólną podróż przez ten złożony, ale niezwykle ważny temat.
Dziękujemy i zapraszamy do kolejnych analiz.